Cześć i czołem, z strony Wujek Farming. Dzisiaj to kolejny odcinek na tym kanale. Tak jak obiecałem, dzisiaj zajmujemy się sprawą zaginionego kombajnu. Jeśli przyjechaliśmy, słuchajcie, dzisiaj takim autkiem. Zostaliśmy, słuchajcie, dzisiaj takie nieoznakowany radiowóz. Oczywiście, słuchajcie, tam leży blacha. Więc, słuchajcie, będzie dobrze. Ja tu gdzieś przy sobie mam. O, właśnie mam blachy tutaj. Więc starszy posterunkowy pitbull działa dzisiaj w pojedynkę na światłach BM-eczką i 7-eczką. To jest chyba ich 7. Więc drogi widz, jak jeszcze oglądasz, strzel łapkę, komentarz, suba. Dziękuję. Znaczy i zostaw to wszystko, my jedziemy, zapalamy światła. Takie auto, słuchajcie, jakie to jest marzenie. Automacik, fajne przyspieszenie ma. Mamy, słuchajcie, tutaj na liście pierwszą gospę. Nie wiem, słuchajcie, jaki tu w ogóle jest. Chodzi fajnie. Tłumniki ma fajne. Więc słuchajcie, do kupienia fajne autko w okolicy niedaleko. Tu jest pierwsza podejrzana. Chyba to jest tu, ale się nie... Tak, to jest tu. Żeby się nie mylić. Słuchajcie, staniemy tak. Znaczy nie gasimy auta. Halo, halo. Witam, witam. Ja tu mam sprawę kombajnu. Może to jasne, jasne, może ta. Zaraz, jasne. No słuchajcie, zobaczmy sobie pierw tutaj. No. Pejca. A cóż on ją tak dziwnie nosi? Czy w ogóle ma światło? O, świateł nie ma, ale nieważne. Więc słuchajcie, chodzimy dzisiaj. Blachy już. No słuchajcie, idziemy, słuchajcie, po blachy. Ja tutaj gdzie to, słuchajcie, tego domu w ogóle? Aha, tu mają. Blachy, proszę jak najbardziej. Dziękuję, można szukać, nie ma sprawy. Słuchajcie, gospodarstwo w takim starszym, fajnym stylu z amboną. Z altanką z amboną. Ambona to jest w lesie, ale to nie mało istotne w tym momencie, słuchajcie. Wiata pusta. Przylo się by nie... Słuchajcie, to jest jakiś Tucano czy Medion, taką dostałem informację od komendanta. Więc słuchajcie, tutaj w garażu nic nie mamy. W tym czymś. Tu chyba nie wszedł, no tak mi się wydaje, ale była pusto. Było. Największy, słuchajcie, budynek na gospodarstwie tego gościa. Dobra. Tu bym mógł wszedł, ale no nie musi oczywiście. Wszystko dobrze. Wszystko dobrze? Tak, tak, wszystko dobrze. Ja zaraz zamknę bramę, wierzę, jasne. Na pierwsze gosło mamy przeszukane.
Jakieś dziwne to światło wam powiem. Już jest go w nocy widać, czy co? No są jakieś domy. Słuchajcie, wyjeżdżamy. A wam powiem, która jest godzina, który dzień. Czekajcie, bo żem źle podjechał. O, ale tu ma buczanku. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jeśli my tak staniemy, zamkniemy tylko bramę. Dobra. Szybko, słuchajcie, mamy, słuchajcie, podejrzane jeszcze jedną, znaczy dwie gospodarki. Więc słuchajcie, będzie ciekawy, jak słuchajcie się dzisiaj w miarę szybko wyrobimy. Może też po wiosce pojedziemy tam po drugiej części, spytamy, czy ktoś coś nie widział. Tak, słuchajcie. Gdzie stuwa i idzie machina. Posłuchajcie wydechu. Dobra, bez przesady, słuchajcie. No to też bardzo szybko hamuje. Więc słuchajcie, będzie, słuchajcie, teraz niedługo zakup nowego auta, bo chce się tego maluszka albo zostawić, albo pozbyć. Tutaj, słuchajcie, ja tylko wjadę. Zobaczymy. No dobra, tu nic nie ma. Auto. O, wiem, słuchajcie. Czekajcie, bo nie mogę wjechać. A jakie tą wygody mają? Jedź. Jedziemy, słuchajcie, teraz do sołtysa. No, tak się to nazywa. Tylko auto jest duże, też mi się źle manewruje tym autem. Za to was serdecznie przepraszam, ale dzisiaj jest takie. Więc coś tu się działo u sołtysa, bo brama jedna. Co jest, wjedziemy, nie wiem, czy ktoś jest na gospodarstwie. Dom jest tutaj. Dobra, my wjeżdżamy jak do siebie, czekajcie. Dobra. Blachę mam przy sobie. Dobra, więc słuchajcie, aha, tutaj. To chyba jest statyczny budynek ten. Dobra, my idziemy do sołtysa. Czekaj tam. My idziemy jak porządni ludzie. Pik puk! Puk puk! Więc o, nikogo nie ma. No i słuchajcie, wypiszemy tylko na szybkości. Nikogo nie jest. Gospodarstwo zostało przerobione. Jak widzicie, dobra. Zostawiamy za drzwiami. Gospodarstwo jest takie, słuchajcie, trochę dziwne i dziwne. Dziwne, że brama nie była otwarta, ale nic chyba nie wiem. Dzisiaj, słuchajcie, jest godzina 14:37, jak to nagrywam 23 sierpnia. Miałem, słuchajcie, inne plany też na kanał, ale nie wiem, czy wejdą, znaczy nie mówię głośno. I tak to będzie się dalej wiodło. Zresztą trochę źle się, bo nie wiem, czy lepiej mnie bliżej, czy dalej. Czekaj. Coś takie co... Dobra, je. Fajne, fajne, fajne coś jest. Jakbyś mógł stać, to byś był dobra. Więc wszystko wiecie, który jest godzina.
No wam powiem, takie trochę obite, no trochę tu brudne, obite, znaczy cegła nieodmurowane. Eternit jest na dach, ta NT, O, N, T, Eternit jest na dach oczywiście. Tu ma warsztat, dobra, tu nie mamy nic. Co pani robi, pani? Nie widzi pani kartki jak nie to pokazać? A, policjant to tak, nieoznakowanie, szukamy kombajnów. Albo klasa, albo medionka, już nie, znaczy domitora albo medionka. Aha, nie widziałem, dobra, ja jasne, jasne, nie ma sprawy. No słuchajcie. Zobaczcie, jakiego ten sołtys ma pasacika. No pasat wam powiem fajny. No otwarty? Ty otwarty. W skórze, wam powiem. Może sprzedaję, może co, może byśmy się później zainteresowali. Dobra, tu nic nie mamy. Słuchajcie, pobiegamy trochę kartę, zrobimy dzisiejsze. Puste, puste. Wiata niedokończona, dobra. Tu mamy jeszcze halę obok. Jeszcze zobaczcie, chwali. Niech pan zobaczy, chwali, bo jest dobra. Tu mamy tylko wjazd na halę. O, otwarta. A nie, a tu nie było kombajnu. Chciałem, bo słuchajcie, ty, nie wiem. Zostawimy, żeby nie było odcisku naszych palców. Dzięki, dzięki, do widzenia. Pal. Mamy, słuchajcie, jeszcze jedno gospodarstwo do odnalezienia, to zapytamy w jednym miejscu. Czy nie widzieli ups, kombajnu. Jak nie widzieli, to jedziemy w tamto miejsce. Poszukamy i będzie na tyle. Zobaczymy. Słuchajcie, jeszcze chciałbym zrobić dzisiaj jeden kurs wapna. <coughs> Sorry. Było, słuchajcie, wjedziemy na szybkości. Blacha mam przy sobie, więc idziemy.
No dzień dobry.
Dobry! Panie, zawsze rękowy pitbull. Widział pan kombajna? No nie. A panie, nie widział pan? Na pewno? Czy mam pan na komisariat jechać? Nie widziałem.
No dzień dobry.
Dobra. Pan chyba nie trzeźwy, to więc dzięki, cześć. Więc do tyłu. Słuchajcie, auta chyba nie jeżdżą. Ogień z rury do góry oczywiście. Przerzuć. Dobra, lecimy, słuchajcie, tutaj. No powiem, panie, to auto chodzi. Może w jakiejś przyszłości kiedyś kupimy nowe w salonówki. Ty, tam nie... Tam co było? No, wózek i talerzówka, dobra. Talerzówka... Nie, no to też... No, aha.
Teraz słuchajcie, tu jest, słuchajcie, odcinek poprzedni, zobaczcie, jak ktoś nie oglądał. Tutaj będzie ciekawie, mam nadzieję. Tutaj nie ma żadnych komentarzy, więc nic nie mogę odpowiedzieć na ten moment. Więc tu mamy to gospo. Jeszcze, słuchajcie, wjadę na sklep na chwilę. To gospo jest za sklepem, więc będzie dobrze, wjedziemy. Czyli tu gdzieś jest. Tu jest mechanik, czyli w sklepie jeszcze się nam kazał komendant zapytać, czy na pewno nic nie widzieli. Więc my szybko. Słuchajcie, witam, nie widział pan tu Mendianów? Tak, nie, nie. Starszy bez pismo. Dziękuję, do widzenia. Słuchajcie, idziemy, słuchajcie, na tą gospę, później na tą wioskę i może go znajdziemy, jak nam ktoś albo sami, albo jak ktoś nam podeśle. Która, żebym tu gospo przejechał już tak naprawdę. Opa, jak przejdzie. Aha, domu tu nawet nie ma. Bierzemy jak do siebie, bo tu nie wiem, czy ktoś nawet mieszka. Auto tu nie chodzi. Halo, halo, jest tu ktoś? Dobra, chyba nie ma. Kartkę tutaj zostawimy taką jak tam. Pyk. Przybite. Tutaj jest taki gospodarz chyba bardziej bogaty mieszka. Posłuchajcie tego nawet na wolnych obrotach, jak to autko samo pyrczy. Dobra, tutaj jest taki dzielony na dwa ten garaż. Oczywiście dacie rękawiczki, żeby nie było śladów, jak to prawdziwy zawodowy policjant robi. No, słuchajcie, nie przychodź tak, słuchajcie, jakby tu było, później by... Słuchajcie, zaraz, słuchajcie, są okres żniw, bo mamy znaczy kwiecień. Ale zaraz się będziemy przewijać już, będziemy się widzieć na odcinku ze żniw. Tu połączonym z jedną akcją, którą mam fajną w planach. Tu jest tył, raczej tu na tyle nic nie ma, a jedynie wiatr, ale też pusta. No to jest taki plac wielki. Słuchajcie tam. Tam, słuchajcie, wyjeżdżamy. Jedziemy, słuchajcie, na tą wioskę się zapytać. Sorry. Dobra, stój. My jedziemy się zapytać na tą wioskę obok. Tam, gdzie kumpel mieszka. Kumpla pytałem dzisiaj, znaczy powiedział z pracy, nic nie widział oczywiście, więc będzie naprawdę ciekawie co znaleźć. Tu, słuchajcie, też były podejrzenia, ale tutaj nic nie ma. Czekaj. Tu, słuchajcie, było jakieś statyczne czy coś w tym stylu. Ludzie, słuchajcie, po prostu pozamykali i tyle. Więc to przyhamujemy letko, ale nie za letko.
Słuchajcie, jedziemy na wioskę, tam gdzie do kumpla. Pani łatwo dałbyś przykład może. Można i tak powiedzieć, ale też nie trzeba tak robić. Słuchajcie, my mamy fajny czas, więc jedziemy dalej. Tutaj widzę 12 minut nagrania. O, ale buja. Słuchajcie, jakiś taki dom. Tutaj kolejny. Możemy się też wracając zapytać, bo już nie mamy tutaj przykazu czego do przeszukania. Kolejny. Słuchajcie, pojedziemy w prawo, znaczy w lewo teraz. No, słuchajcie, jest taki jeden domek, który nam może wrzucić dużo światła na sprawę. Tu byś wyhamował. Mamy ustąpa tylko, nic więcej. Dobra, tu nic, nic. Tu kubitka se idzie, 50 tu jest, dobra. Tu mamy ten dom. Czekajcie. Był taki domek. O, to jest to samo ogromne, co było tam. No, tu jest ten dom. No tam powiem, nie wychodzę lepiej, no, no powiem, nie wiem, który to jest ten dom dokładnie, mieliśmy się spytać. Zaraz będę po adresie szukał. To miało być po lewej stronie, co mi się wydaje. No ten na pewno nie. A, koniec mapy jeszcze, fajnie. Cofniemy w prawo, to... Teraz słuchajcie, w kajetniku policjantowym sprawdzimy i wam powiem. Nie będziemy robić cięcia. Dobra, już wszystko wiem. Oznaka, słuchajcie, zaraz będzie używana. Więc słuchajcie, jedziemy. Tutaj, słuchajcie, będzie rozmowa przez jakiś domofon, czy przez to jest tak napisane. Słuchajcie, my musimy do głównej drogi się stanę. Czekajcie, bo tu gdzieś była dziura w płocie. O, a znaczy taka przejazdowa. Słuchajcie, nie było, dobra. Autko zgaszone, więc słuchajcie, my idziemy na początek ulicy. Tu będzie chyba ten dom, gdzie stanąłem praktycznie przy nim. Tak mi się wydaje, tu jest pierwszy. Tu jest taki drugi. Nie. To jest trzeci i to ma być czwarty dom. A to autko, słuchajcie, stoi. Tutaj mamy wejść przez bramę, tak nam napisał komendant. I tam, czego to będzie? Pierwszy, starszy posterunkowy Pitbull. Ja mam do pani parę pytań, bo tak, bo tutaj mnie skierował kolega z patrolu. Wczoraj tak, został skradziony i chciałbym wiedzieć, czy pani coś widziała. Panie, no jest, no. Aha, tam go ukryli, to więc słuchajcie, dobra. Więc mam nadzieję, że wszystko wiem. Mam nadzieję, że wszystko wiem.
Coś, o której tak mniej więcej jechali? Chyba około 15. Aha, dobrze. To ja już tam jadę. To dziękuję serdecznie. Mój numer telefonu w razie czego. Mój numer telefonu w razie czego. Masz sprawy, do widzenia, do widzenia. Słuchajcie, nie wiem, słuchajcie, czy zrobimy na tym kurs dzisiaj jeden wapna, tak widzę po czasie. Powiedział, tu jest tutaj. Nie wiem, jak ten czas wam powiem, zleciał szybko. Gościu może coś widział. Widział? Gdzie jest coś jest? Andrzej. Dobry, dobry, dobry. Starszy podstrzelnikowy Pitbull. Witam, witam pana władzę. Szukam kombajnu. Panie Janie, że pan stąd? Nie, przyjeżdżę, co cześć, dzięki. No, słuchajcie, kościół przyjazny stąd, my stąd zawijamy. Słuchajcie, mamy, słuchajcie, trop dzisiaj podany. I odcinek z szukania. Cały wyszedł, mam nadzieję, że się wam spodobał. Taki odcinek, że nietypowy. Nie, chyba nie będę jechał auto zdawać na razie. Mamy sobie tutaj zawijamy. I ogień! Słuchajcie, jeszcze co idzie, będę chciał zajechać do tutaj, do takiego ogrodzenia, zobaczyć z tym czymś tam, nie wiem jak to w ogóle nazwać. Jak się słuchajcie uda, to będzie fajnie, też nie chcę tak gnać. Więc słuchajcie, będzie ciekawie. Minęliśmy ten dom, czy co? Nie, tu jest ten, dobra. Tutaj któryś z tych domów powinien na nasz dom wskazywać. Dobra, jest. O, ty, tu zakład jakiś jest. Oni mogli coś widzieć, słuchajcie, my idziemy szybko się zapytać, żeby tu nie blokować im ruchu. Nie wiem, co oni tu robią. Onka to jeszcze coś w tym stylu. Do domu, wejścia. <clears throat> Jak nie ma, tak nie było. Tu jest. Wejdzie dzisiaj tu? Weszłem. Policja otwierać. No to moim ciastem wam powiem wejście. Dobra, starszy podstrzelnikowy Pitbull. Słuchajcie, ja tu do pani przyszedłem takie sprawy, czy pani kombajnu tu nie widziała, podobno tutaj przejeżdżał, tak? Jasne, widziałam, jechał w stronę tam w prawo. I z tego spytałem się przed jeźdźcami na niego chyba cicho, ale bezpośrednio nie widać. Dziękuję bardzo za informację, jakby się coś przypomniało, numer telefonu. Jeszcze mam jedno, dobrze, okej, dziękuję. Mam jeszcze jedno pytanie, o której mniej więcej godzinie było? Około 15 dzisiaj. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. I słuchajcie, mam nadzieję, że dwa głosy się wam fajnie spodobały. Słuchajcie, wsiadamy, nic nie jedzie, nic. Słuchajcie, wsiadamy tutaj. Mógł też, słuchajcie, mieć awaryjne gdzieś podpisane, mógłbym też to zrobić. Słuchajcie, jedziemy tam, gdzie ludzie mówią, bo mamy dwa tropy te same. Słuchajcie, kluczyk nam, słuchajcie, rolnik dał. Nam, słuchajcie, kluczyk dostaliśmy. To więc możemy wsiąść i odpalić, bo złodzieje na kable czy akumulator w ogóle jest. Słuchajcie, całym słuchajcie, gdzie mówiłem, co mi tak no, nie pasuje. Więc przystanek, tu mamy jeszcze dalej.
Tu, słuchajcie, jest ten, tu jest... Dobra, teraz tu jest ten dom, o. No, dosłownie powiedzieć. Słuchajcie, my sobie tutaj z boku wjedziemy. Ale słuchajcie, nie będę gasił. Ua, fajnie. Myśmy weszli. Miałem, słuchajcie, letki zapas. Ludzie, słuchajcie, dobra, żeby ludzi uprzedzić, nie wchodzić jak do siebie. Tam żeby sprzedaje pitbull. Nie ma nikogo. Zostawiłem tą kartkę, że w razie czegoś zaginięcia proszę dzwonić. Pyk. Ustawiona. Tutaj, słuchajcie, okno. Tu masz. No powiem, nie będzie to za łatwe to dzisiejsze. Aha, mówili ludzie. Otwarte. Ja wam powiem, nie wiem, jak oni tym wjechali w ogóle. I słuchajcie, ludzie mają trochę... Aha, jak go postawili w ogóle. Z dominator... To jest klasa dominator Mega 200. A, kluczyki. Wiecie, no ja trochę zaraz piotą bym... Czekajcie, zaraz muszę trochę potepać. To jest jakoś dziwnie to ustawione na sołtysa, dobra. Na auto, więc szybko do tyłu biegniemy. Zrobimy akumulator i będziemy kończyć ten odcinek, bo 20 minut wybija. Powinno być dobrze. Słuchajcie, my go odpalimy jeszcze. Bo słuchajcie, jak słuchajcie, no, powinniśmy znaleźć, będzie nasz usługodawca takim kombajnem nam da pojeździć. Słuchajcie, wyjdę, niech się akumulator ładuje. Cześć i cześć do kolejnego.